Warszawy przeplatają się, bo tam mamy też dwa miejsca wyjątkowe, w którym jakby wspominamy powstańców warszawskich, bo też Tor Wyścigów Konnych Służewiec był polem działań w tym okresie. No, jest to magiczne miejsce, które w końcu, gdy żyje tym, po co zostało stworzone, daje szansę przenieść się zupełnie w inny świat, w inną konwencję, ten dress code, który towarzyszy na wyścigach, plus ta cała magia związana z emocją zakładów wzajemnych, które są nieodzownym elementem wszystkich torów wyścigowych na świecie. No to powoduje, że nie sposób zrozumieć, dlaczego dzisiaj Warszawa nie jest z takim sztandarem, na którym jest tor Służewiec.
No to ja mam nadzieję, że my dzisiaj trochę dołożymy cegiełkę do tego i rozsławimy to miejsce i zachęcimy ludzi, że warto chociaż raz odwiedzić to miejsce, a co najmniej trzy.
Mhm.
Dlaczego trzy, to ja powiem za chwilę. Ale dzisiaj tak naprawdę spotykamy się dlatego, że w najbliższą sobotę, 22 kwietnia, ten tor wyścigów konnych otwiera się na nowo. Startuje nowy sezon i to dopiero będą emocje. Jak zaplanowali Państwo to wielkie otwarcie? Jakie gonitwy się pojawią? Czego można się spodziewać po tym otwarciu?
Przede wszystkim dla tych, którzy bywają na Służewcu, to nie trzeba w ogóle nic przybliżać, dlatego że ludzie, którzy tego bakcyla złapią, to widać, jak silnie cierpią, że jest ta zima i nie ma tych wyścigów co tydzień i trzeba czekać i to otwarcie sezonu to nie wiem, czy nie jest dla niektórych ważniejsze niż Boże Narodzenie albo Wielkanoc, bo wyczekują tego naprawdę tęsknie.
Jak się sezon kończy?
Ci, którzy nigdy nie byli na wyścigach, no to faktycznie jest pretekst, bo dzień otwarcia jest jednym z tych dni w naszym kalendarzu wyścigowym, a tych dni wyścigowych jest 46 w tym roku założonych, ale dzień otwarcia jest na wzór Derby i Wielkiej Warszawskiej, jest dniem takim odświętnym, dużo bardziej premium nazwijmy, taka nomenklatura w tym naszym zespole, że tak powiem, obowiązuje.
Odświętnym.
Na pewno będą tysiące ludzi. To powoduje, że człowiek w tłumie zawsze no chyba lepiej się czuje. Jakoś jesteśmy istotami stadnymi, lubimy takie sytuacje, w których coś staje się pretekstem do masowego spotkania, współodczuwania, wspólnego właśnie życia, tak?
I te wspólne emocje, jak się pojawiają.
Plus no, obserwujemy to, że mimo że na starcie w intro trochę dyrektor toru marudził, że nowe pokolenia nie znają toru, to jednak notuje od 4 lat z roku na rok zwiększającą się grupę studentów i ludzi w tym wieku, że krótki czas po studiach wyszli na rynek pracy, którzy pojawiają się i doskonale się tam bawią tym dress codem. Faceci ubrani w konwencji Peaky Blinders, dziewczyny w fascynatorach, w kieckach fajnych i w szpilkach. Widać, że w sumie najlepszy przykład chyba toru, który tak żyje w Europie, to jest paryski Longchamp, który często oferuje pewną taką konwencję spotkania dla hipsteriady paryskiej. Bardzo wielu studentów spotyka się, te konie, wyścigi są pretekstem tego spotkania, ale de facto cała zabawa polega na tym, że gdzieś tam do późnych godzin wieczornych DJ gra, gdzieś są fajne food trucki, oczywiście prosecco i tak dalej, więc myślę, no i śmietanka towarzyska, ale też widać, że to po prostu studenci kupują taką alternatywną formę spędzenia czasu, już nie zwykłe puby, nie kluby, których pewnie w Paryżu dużo więcej niż w Warszawie, choć może nie tak dużo znowu, bo Warszawa też ma bardzo dużą ofertę dla tego targetu i nagle pojawia się takie miejsce bardzo alternatywne, bardzo takie unikalne.
Mhm. Spotyka się taka śmietanka towarzyska.
No, trudno znaleźć drugie takie pewnie, gdybyśmy w Polsce szukali drugiego takiego miejsca, gdzie w tle rozgrywane są gonitwy konne. No, chyba jednak mimo wszystko w kulturze gonitwy są lokowane, pozycjonowane jako taka rozrywka elitarna, bardziej prestiżowa, a z drugiej strony ta publiczność, która się pojawia, no to w nieskrępowany sposób sobie rozmawia i ten czas tak fajnie płynie. No to drugie takie miejsce pewnie dopiero we Wrocławiu na Partynicach by było, więc cieszmy się w Warszawie, że mamy tutaj taki tor, który tętni życiem od 22.
Nie trzeba jechać tak daleko.
22 to jest sobota. Wyjątkowo Warszawa jest bardziej przyzwyczajona do tego, że ważne dni wyścigowe na Służewcu odbywają się w niedzielę. My jednakowoż startujemy sezon w sobotę, dlatego że w niedzielę, jakby komu było mało, to mógłby się szybko przenieść do Wrocławia, bo w niedzielę Wrocław startuje na Partynicach. Służewiec jest najważniejszym.
To jest współpraca, a nie wzajemne dogryzanie sobie.
Musi być współpraca. Tak. My bardzo współpracujemy z Wrocławiem, dlatego że jakby rynek, tak nazwę to, rynek cały ten wyścigowy, on jest na tyle dzisiaj w Polsce nieduży, że nie byłoby najmniejszego sensu, gdyby te dwa tory ze sobą konkurowały. Raczej w dużej synergii żyjemy i staramy się, ile to możliwe, z dyrektorem wrocławskiego toru synchronizować nasze działania kalendarzowe, tak żeby się wzmacniać jakby w przekazie i w komunikacji, a nie wycinać.
Mhm.
Nie ma takiej potrzeby nikt.
To może zobaczmy, jak będą wyglądały te emocje i to rozpoczęcie 22 kwietnia.
Zapraszam.
To, co zwróciło moją uwagę, to między innymi to, że tak naprawdę to jest święto, w którym nie tylko przychodzi podziwiać się te gonitwy.
Mhm.
No oczywiście to jest najważniejsze wydarzenie, ale widzę, że zostało też zaplanowane chyba całkiem sporo atrakcji dla dzieciaków.
Mhm.
Widziałam na Państwa stronie, że jak ktoś przyjdzie z takimi najmłodszymi domownikami, to znajdzie się chyba jakieś malowanie buziek czy trampoliny.
Tak. No różne takie klasyczne dla, boję się tego wyrazu, dla różnych festynów albo eventów, na których młodzi się pojawiają.
A to może takie wychowanie od małego, uczenie tej kultury związanej właśnie z torem wyścigów konnych.
No, niebezpieczny temat zaczynamy i boję się, że zabraknie mi odrobiny entuzjazmu, ale traktując jako benchmark rzeczywistość Wysp Brytyjskich albo Francji, tak w sumie bliskich nam kulturowo, no to jednak z żalem muszę odnotować, że w naszej kulturze koń jako taki bardzo został zredukowany i no historię właśnie, to jest najsmutniejsze, że tylko historia, a nie współczesność i robimy wiele, żeby zachęcić ludzi do tego, żeby koń na powrót wrócił do kultury i do krajobrazu jakby kulturowego Polski.
A mamy piękną historię.
I pewnie tego typu wydarzenia są ku temu pretekstem. Zresztą sam Tor Służewiec cierpię bardzo w takiej refleksji, że bardzo się akcentuje historię Toru Służewiec, która jest przesmutna w ogóle,
Bo początki to chyba, ale początki to już chyba w ogóle 1777 rok. Ja sobie nie zdawałam...
ale to nie Toru Służewiec. To wyścigów w Polsce, to zupełnie, trochę przepraszam, że tak tutaj dynamicznie wchodzę, ale no, Tor Służewiec ma historię nieco dłuższą niż 80 lat, a gdy popatrzeć na to, kiedy zaczęło być projektowane przeniesienie toru wyścigowego na Polu Mokotowskim, na Służewiec, no to jesteśmy w latach 20.
Okej, wyścigów. Nie, bardzo dobrze. Proszę mnie poprawiać. Mhm.
Warszawa, rozwijając się urbanistycznie w tych latach 20., stanęła przed tym wyzwaniem, że musiała coś zrobić z ogromnym terenem na Polu Mokotowskim, który był potrzebny przy wytyczaniu nowych, dużych, głównych arterii miasta. I wtedy, bo my tak patrzymy na ten Służewiec, troszeczkę to wszystko, ta cała historia, ta cała legenda, to bym powiedział, trąci myszką. To jest takie miejsce, gdzie my o historii wspominamy i tak dalej, ale gdybyśmy się tak naprawdę tak realnie zastanowili, że w tych latach 20. powstaje towarzystwo ku hodowli, ku ulepszaniu hodowli i rozwoju wyścigów konnych, złożone Ze śmietanki tego narodu. Wszystkie najważniejsze rodziny, Lubomirscy, Radziwiłłowie, tam generał Anders późniejszy, wtedy jeszcze nie był generałem. No wiele nazwisk, które do dzisiaj znamy z kart historii, tak, tworzyły, dzisiaj nazwiemy to asocjację, stowarzyszenie, które było zainteresowane dalszym rozwojem wyścigów. I oni wchodzą w posiadanie 140-hektarowego terenu pod Warszawą wtedy, tak?
No tak.
I ze swoich pieniędzy, ogromny majątek, budują nie historyczny obiekt, tylko futurystyczny obiekt. Plater Zyberk, który jest projektantem Służewca, on zaprojektował obiekt, z którego Warszawa wtedy naprawdę mogła być, przepraszam za kolokwializm, ale przedumna, dlatego że ta architektura modernistyczna, nie jak to na Partynicach jest główna trybuna drewniana, kiedyś Pole Mokotowskie to też była infrastruktura oparta o taką drewniane rozwiązania. No trzeba popatrzeć, jak wtedy wyglądała ta rzeczywistość i najlepszego toru we Francji i tego Epsom czy Ascot w Anglii wcale nie była taka jak dzisiaj nowoczesna. To wszystko naprawdę było przykurzone, nazwijmy to, a Polska, Warszawa, no można powiedzieć, była gospodarzem najnowocześniejszego obiektu wtedy. Modernizm w architekturze był czymś przyszłościowym, a nie czymś, co dzisiaj pokazujemy jako przykład historii. Oni zbudowali coś, co do dzisiaj siadam, oglądam różne rozwiązania w tym kompleksie torów wyścigów konnych, bo mało kto wie, że tam są dwa tory na tym terenie. Patrzę na przejścia podziemne dla koni, które Plater Zyberk zaprojektował. Patrzę na parking na 4,5 tysiąca aut w rzeczywistości, kiedy projektowano, Warszawa miała 1500 zarejestrowanych aut. Tak? Czytam wywiad z tym człowiekiem w latach 30., którego udzielił, opowiadając o pewnych rozwiązaniach. Ja to czytam w latach 20., wiek później, 100 lat później prawie. I znam tą historię Polski, co się za chwilę tam wydarzyło w tej naszej smutnej historii. A on mówi, że on miał ambicje zaprojektować kompleks, który nie ma służyć Polakom lat 30. i 40., tylko on czyta pewne zmiany społeczne, które przed nami i widzi Polskę, w której każde gospodarstwo domowe będzie miało swój samochód. Dlatego on zaprojektował rozwiązania na lata 80. i 90. I z tego Warszawa powinna być dumna, że
No ale ta architektura jest doceniana tak naprawdę do dziś.
no myślę, że to jest architektura, której uczy się każdy student architektury, niezależnie czy studiuje w Warszawie, w Poznaniu, w Berlinie czy w Paryżu.
No, to jest doceniane.
Ten przykład modernizmu, który na Służewcu można odnaleźć, jest kosmiczny jakościowo, a tor został oddany Na początku czerwca 1939 roku. Tak więc wszyscy jesteśmy ofiarami, jak tutaj siedzimy, takiego lokowania, które w naszej wyobraźni jest, Nikodem Dyzma, generalicja, damy w kapeluszach. To wszystko się działo, ale nigdy nie na torze Służewiec. Tor Służewiec nie zdążył być, no bardzo krótko był, powiedzmy, no miesiąc, dwa był faktycznie polem tych spotkań, a powinien być, bo był zrobiony po to właśnie to, co pani zaczęła mówić i teraz pętlą zamykam, tak? Ta piękna architektura, te konie, to wszystko to jest pretekst do tego, żeby tętniło życie społeczne, żeby ludzie się spotykali, bo tak jest zaprojektowany Służewiec. I ci najważniejsi w społeczeństwie, i ci mniej ważni. Dla każdego tu jest miejsce i każdy mógłby tutaj pięknie spędzić czas.
Ale ja się zatrzymam przy tych damach w kapeluszach, o których pan powiedział, bo tam na stronie u państwa jest takie <laughs> wyścigowa ABC, czyli w ogóle jak się przygotować do takiego pierwszego spotkania, do takiej pierwszej wizyty na torze wyścigów konnych i okazuje się, że ten strój, w jakim się wybierzemy na tor wyścigów konnych, to też ma znaczenie.
No, dobra, okej. Ja też chętnie się przy nich zatrzymuję. Mhm. Tak. Tak.
To jak się przygotować, w co się ubrać, żeby nie popełnić takiego
Tak. I teraz w faux pas siedzi facet w zwykłym swetrze, jest dyrektorem toru i ma mówić o tym, jak ten dress code powinien...
towarzyskiej gafy. <laughs> No to może ja powinna przyjść w kapeluszu.
No, być może to byłoby ciekawe, na pewno. Tak, staramy się, aby to miejsce miało swój dress code i miało swój taki anturaż, bym powiedział. I te nasze troski, czy to ABC, albo współpraca z Damosferą, która przy tych większych dniach, które my w kalendarzu mamy, organizuje zawsze konkurs kapeluszy. No to oczywiście jest jakiś może impuls dla tych coraz większych rzesz dam, które chętnie to zaproszenie przyjmują i to ABC na naszej stronie, to ono bardziej dotyczy, bym powiedział, wyścigowych albo służewieckich neofitów, którzy jeszcze nie są przygotowani doświadczeniem bycia tutaj częściej i to ma trochę pomóc.
Mhm.
Natomiast bardzo duże rzesze osób już nie studiuje ABC, tylko czeka na taki dzień, bo przygotowują dużo wcześniej kapelusze, dużo wcześniej kreacje wymyślają. To nie jest tak, że tylko damy. Nie powinniśmy tak tutaj jakiejś dyskryminacji czynić, bo oczywiście, że nam najłatwiej mówić, że damy i kapelusze, oczywiście tak jest łatwiej, ale szczerze mówiąc, panowie też bardzo lubią mieć pretekst do tego, żeby trochę inaczej się ubrać.
Nie, wręcz przeciwnie. Ale te kapelusze gdzieś tam się kojarzą.
Jak rzucamy hasło dzisiaj, motywem przewodnim jest moda lat 40., wkomponują się i naprawdę Służewiec inaczej wygląda. Jak zrobimy, że jest moda lat 20., też potrafią podnieść wyzwanie i fajnie, bo wtedy Służewiec naprawdę inaczej wygląda i myślę, że to staranie ludzi, żeby to wcześniejsze, to zaangażowanie, żeby w ogóle się przygotować do tego, ono potem procentuje, że ci ludzie są no, w takich Większy poziom endorfin na pewno jest przez te kilka godzin na Służewcu.
Powiedziałam na początku, że trzeba przyjść co najmniej raz, a później poprawiałam się, że co najmniej 3 razy. Bo rozmawiając z panem przez telefon, powiedział pan, że no tak za pierwszym razem to od razu chyba się nie powinno obstawiać tych gonitw.
Aha.
Powinno się trochę na spokojnie pooglądać, ale już jak ktoś przyjdzie za trzecim razem, to już wtedy lornetka pewnie, długopis, zapisywanie i można spokojnie obstawiać.
No tak, tak.
Trzeba się odpowiednio do tego chyba przygotować, wiedzieć, na to zwrócić uwagę, żeby móc taką gonitwę obstawić.
Znaczy, jestem 100% przekonany, że niezależnie jak się przygotujemy, to i to polecałem, pamiętam tą rozmowę, to polecałem, żeby sobie obejrzeć gonitwy bez obstawiania, a potem doświadczyć tej samej, no nie tej samej, ale później dać sobie szansę z obstawieniem swoich faworytów poprzez grę w zakłady.
Mhm. Jaka jest różnica? Okej.
I autentycznie, ja akurat nie gram, bo jestem prezesem firmy, która zajmuje się totalizatorem konnym, to wydaje mi się, że nie wypada. Natomiast pamiętam, jak prezesem nie byłem i zagrałem, to zupełnie inaczej człowiek te kilka raptem minut tego wyścigu przeżywa. No to naprawdę nie dla hazardu, tylko dla podkręcenia sobie emocji. Naprawdę warto tego spróbować, tym bardziej, że jest to element kultury, bym powiedział, bycia na torach wyścigowych, ta możliwość zakładów. Czy to jest trudne, czy nie trudne? Pewnie i są takie, i teraz wyjdę na szowinistę, pewnie i są takie damy, które obstawiają, bo nazwa konika się podoba, tak? I takim przykładem jest na pewno moja siostra, która gdy ma szansę tak obstawić, to obstawia po nazwie konia, który jest sympatyczniejszy albo milszy i też swoje odbierze tam.
No proszę nie mówić, że panowie nigdy się tym nie kierują, bo tutaj zaprotestuję, może się zdarzyć.
Oj, jakbym miał powiedzieć, jak panowie tam podchodzą, to jest taki, nie jest taki, nie, da się, jest taki garnitur, czy taki target, no nie wiem, taka grupa stałych bywalców, proszę pani, to są bywalcy, którzy traktują zakłady konne, no to nie wiem, jakbym dla karciarzy mówił, że ktoś gra w tysiąca albo tam w jakieś inne Makao i przy nim siada czwórka brydżystów i próbują partię brydża zagrać.
<laughs> Nie nadaje się to do powiedzenia na żywo.
To dla wielu stałych bywalców te zakłady, obstawianie gonitw to jest naprawdę brydż. To jest dla niektórych nawet mam wrażenie, że to jest wiedza tajemna. Oni biorą pod uwagę, jakie te performersy koni, czyli zachęcam do tego, że jak już ktoś przyjdzie na Służewiec, to nie tylko skorzysta z naszego ABC, jak się ubrać, jak się przygotować, nie tylko znajdzie kapelusz taka dama albo pan jakiś fajną kamizelkę, garnitur, no tak, ale potem ważne jest, żeby z tak zwanym programem w ręku ten dzień spędzić.
No od czegoś trzeba zacząć.
To jest taki drukowany materiał, który pokazuje nie tylko program, co się danego dnia będzie działo, ale każda gonitwa ma rozpisane konie i ich dotychczasową jakby karierę, osiągnięcia, tak? Z tego można by już się sugerować, że na przykład na taki dystans ten koń takie wyniki miał, te miejsca zajmował, tyle pieniędzy już wygrał i tak dalej. No to znacznie pomaga przy tych decyzjach, na kogo stawiać. Niemniej jednak prawdziwi fachowcy to wiedzą, czy ten koń lepiej biega, gdy deszcz padał i tor jest miękki, czy raczej suchy i twardy, czy on lubi krótki dystans, a co robił ojciec, a jakie wyniki miał dziadek tego konia i tak dalej. Więc dlatego mówię, że to jest brydż, bo gdyby się wsłuchać znowu, co też polecam, bo to jest jakiś koloryt i to jest no ta grupa tych fachowców, ja mam takie wrażenie, że z roku na rok maleje, ale ci eksperci, którzy przychodzą i się bawią w każdy dzień wyścigowy, no to dla nich to na pewno nie jest gra na zasadzie, który konik ładniejszą ma nazwę, a który ma brzydszą, tylko tam już są naprawdę dane i
Twarde dane, z których po prostu trzeba wyciągać wnioski.
albo tak zwane cynki, nie? Albo tak zwane cynki. To są różnego rodzaju informacje, które rzekomo powszechnie są niedostępne. On ze stajni, on słyszał od pracownika stajni, od sąsiada, on widział, że ten koń kichnął wczoraj i dzisiaj na pewno nie pobiegnie dobrze. No to magia tego środowiska na pewno jest uderzająca i to trzeba być, zobaczyć. I też pamiętam naszą rozmowę, namawiałem do tego, żeby jeżeli już się przyjdzie, jeżeli już nawet się jest gościem, powiedzmy, tak zwanej trybuny honorowej, czyli takiej przestrzeni bardziej VIP-owskiej, no to fajnie tam pobyć, zobaczyć, tam być może więcej kapeluszy nawet jest, ale koniecznie trzeba iść przed trybunę tak zwaną drugą w żargonie służewieckim, czyli trybunę tą dla mas, która pomieści 4,5 tysiąca osób.
Mhm.
Jakie to jest fajne doświadczenie, polecam to, że gdy ta trybuna jest taka pełna w taki dzień, ja kiedyś usiadłem na dole, sobie też chciałem wczuć się, zrozumieć emocje tych ludzi, którzy tam chodzą. I długi odcinek, zwłaszcza jak gonitwa jest, najlepsza gonitwa dla publiczności jest taka, która ma dłuższy dystans niż 2400, bo 2400 to jest pełne, no nazwijmy to koło, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli mamy dystans 2600 i tak dalej, no to znaczy, że przed publicznością zgromadzoną na te 200 metrów przed celownikiem, no to ta grupa koni dwukrotnie przebiegnie, tak? Bo wychodzi z maszyny, to jest niezwykle atrakcyjne, ten moment wyjścia z maszyny, ta szybkość od razu na starcie, no i potem one dobiegają, no to oczywiście to jest emocja tego startu, ale potem te konie biegną dość relatywnie daleko, ten tor jest ogromny, sam tor główny ma około tam 30 paru hektarów, tak?
Ten huk.
To jest duża odległość, bez tej lornetki to po drugiej stronie co się tam dzieje, to nikt nie widzi, ta lornetka.
Dlatego ta lornetka.
No i one biegną takie 3 minuty i wychodzą z zakrętu I nawet gdybyś zapomniał to, że one już tam wychodzą z tego zakrętu, to ty słyszysz, bo się zaczyna taki szum. Oni wszyscy za tobą, te 5000 osób ma postawionego swojego faworyta, żyje tą emocją, czeka, który on wyjdzie z zakrętu na tą ostatnią półkilometrową prostą, bo w sumie to jest tam około 500-600 metrów ta ostatnia prosta. I im bliżej do tego celownika, to ci panowie głównie, nazwijmy to, którzy co tydzień tam przychodzą, oni już zaczynają no, spuszczać ciśnienie i co jeden, drugi krzyczy idź, idź, idź.
Ależ to muszą być emocje, naprawdę.
I się robi taki głośny hałas, że jak ktoś nigdy tego nie doświadczył i przychodzi i da się wprowadzić w taką w jakiś taki letarg w tej ciszy, że te konie odbiegły, cicho, cicho się, to są w stanie się nawet ludzie wystraszyć. Jak ci ludzie potem już w emocji, no już dalej nie będę mówił, to niech każdy sam idzie, bo program nie jest 18+, więc tam często ktoś przegrywa, tak? Te emocje powodują, że ktoś wykrzykuje słowa, których normalnie pewnie nie używa, ale na pewno jest to ciekawe doświadczenie.
A wydawałoby się, że w takim miejscu jest pełna kultura i elegancja, ale nawet dżentelmenom czasem się zdarzy i damom także.
Jest pełna kultura, ale nic groźniejszego niż kurka wodna parowa, zapewniam.
Jestem pewna, że tak właśnie jest. Ale trzeba mieć za to 18 lat, żeby obstawić takie gonitwy i to jest też ważna informacja, żeby móc obstawić gonitwę, trzeba mieć 18 lat.
Tak, oczywiście. Tak, tak, tak.
Ale tor wyścigów konnych Służewiec to nie tylko tak naprawdę te wyścigi, które możemy oglądać, bo niebawem i Galop Fest, czyli festiwal food trucków.
Mhm.
Wiem, że w tym czasie zimowym bardzo dużą popularnością cieszył się taki spacer, na który podobno te bilety sprzedały się jak świeże bułeczki i planowane są kolejne tego typu wydarzenia.
Mhm. Mhm.
Więc to nie jest tak, że można tylko przyjść i tylko wyłącznie obserwować te gonitwy, ale jest cała masa różnych innych wydarzeń i atrakcji, które też sprawiają, że to miejsce żyje.
Siedzę czasami w mojej samotni i rozmawiam z Platerem Zyberkiem. To dzisiaj historia polskiej architektury, ale on był krótko po studiach, gdy projektował ten cały kompleks, 140 mieszkań, stajnie na bez mała 1000 koni, 3 ringi torów treningowych, przejścia podziemne, no mistrz, ta fontanna przepiękna. I siedzę i z nim rozmawiam, nie chciałem, żeby ktoś mnie, no tak w myśli rozmawiam z nim, tak, bo jednak wrócę do tego programu, o którym pani mówi, ile rzeczy innych się dzieje poza wyścigami, ale trzeba zrozumieć, czym wyścigi były te 100 lat temu, gdy to było projektowane.
Musi to wyglądać rzeczywiście bardzo osobliwie. <laughs>
Gdy wpadł mi w ręce pierwszy historyczny numer gazety, który wszyscy znamy, Rzeczpospolita, 2 lata temu mieli stulecie wydania pierwszego numeru. Kilka rzeczy mnie tam uderzyło, które dzisiaj dla nam współczesnych jest niewyobrażalne. Ale gdybyśmy sobie wyobrazili świat bez radia, bez telewizji, bez internetu, no to zrozumiemy, dlaczego Rzeczpospolita dwukrotnie dziennie się ukazywała rano i wieczorem. Żadne długie felietony, raczej krótkie newsy i to na zasadzie pani na Nowym Świecie zgubiła kapelusz, proszona jest tam, no żartuję trochę, ale generalnie to były bardzo krótkie, fokusowe informacje, tak?
Zupełnie inaczej wyglądało to dziennikarstwo.
Z tych rzeczy, które mnie uderzyły, to to, że w takim numerze Rzeczpospolitej półtorej kolumny było o sporcie i to jest tylko początek mojego zaskoczenia, bo drugie było takie, że z tego półtorej kolumny to tylko pół kolumny było o sporcie, jak dzisiaj sport rozumiemy, a cała kolumna była o wyścigach konnych. I to pokazuje, jakie było miejsce wtedy w kulturze, w życiu społeczeństwa, ile koń znaczył, jak był ważny, jak same wyścigi były popularne. Jak właściciele, czyli hrabia Lubomirski, Radziwiłłowie i tak dalej, to byli celebryci współczesnych czasów. To, przepraszam, ale najbogatsi Polacy zafundowali sobie tor wyścigowy i oni byli przedumni z tego. Ale trzeba to zrozumieć, to była creme de la creme, że tak powiem, społeczny.
No ta śmietanka towarzyska, o której mówiliśmy.
Ta śmietanka to tworzyła i ta siła tych wyścigów każe mi myśleć, czy gdyby dzisiaj Plater Zyberk projektował ten Służewiec przy dzisiejszej popularności wyścigów, czy program funkcjonalny byłby zawężony tak wielkiego terenu w mieście, tak, do wyścigów, czy naszym pewnym zobowiązaniem, nawet względem tych, którzy szli przed nami, czy dzisiaj oni by nie szukali nowych funkcjonalności na takim obiekcie, który ma społeczną wartość dużą generować.
Czy byłby on tak wie?
I dlatego staramy się jak możemy właśnie ten Galop Fest, czyli rozpoczęcie sezonu food truckowego, no niewiele związane z wyścigami, prawie nic, gdyby nie w nazwie ma galop ukryty. No a poza tym każda tego typu inicjatywa przyciąga ludzi zupełnie nowych na Służewiec, którzy być może dla wyścigów by nie poszli, ale że już przyszli na Galop Fest, wierzę, że ulegną pięknu i emocji wyścigowej, bo to jest także w maju w trakcie dni wyścigowych, więc uważam, że warto generować dużo wydarzeń, którymi dzisiejsze społeczeństwo żyje, bo ono przestało żyć wydarzeniami konnymi i przestało żyć wyścigami konnymi, więc jakby czuję takie zobowiązanie, gdy z nim wtedy rozmawiam, <laughs> że szanując jego...
Zwiedzą to miejsce. A czy on odpowiada, powinnam zapytać?
On tak, on mi dał potwierdzenie, <laughs> że dobrze robimy, że szukamy dla Służewca dzisiaj nowej definicji albo nowego programu funkcjonalnego. Cieszy mnie bardzo, że po tych 100 latach, od czasu, gdy on się zmagał z tym projektem, choć wyścigi w Polsce zostały dużo bardziej Zapomniane niż sport jeździecki, tak, to potrafią dzisiaj z tym sportem jeździeckim także funkcjonować, bo raz w roku, co prawda tylko, Służewiec jest miejscem wyjątkowego wydarzenia, mianowicie finału Europejskiego Pucharu Narodów.
Mhm.
Dostaliśmy od Europejskiej Federacji Jeździeckiej kontrakt na 4 lata w sumie. Jeszcze dwukrotnie Warszawa będzie stolicą europejskiego jeździectwa. W tym roku będzie to w połowie września, coś koło 14-17 września zdaje się, Warsaw Jumping, to jest nazwa wydarzenia nasza marketingowa, w Europie jest znana jako Longines EF Series Final i najlepsi jeźdźcy z Europy przyjeżdżają, jest 11 federacji państw, które walczą tutaj o Puchar Europy. No i to też się dzieje na tym Służewcu, który mam nadzieję przez to się promuje w wymiarze bardzo międzynarodowym.
A na razie zapraszamy na 22 kwietnia, rozpoczęcie tegorocznego sezonu. Będą duże emocje, o której należy się stawić?
No pierwsza gonitwa jest o 14:30, czyli bomba w górę i ruszyły. No, żeby ktoś dobrze przeżył ten dzień, to myślę, powinien być dużo wcześniej.
Mhm.
No taka 13:30 co najmniej, żeby i jeżeli ktoś jest pierwszy raz, tak, no to i żeby złapał taki komfort, gdzie są kasy, gdzie można obstawiać, gdzie jest gastronomia, gdzie są atrakcje dla dzieci, tak, no i żeby o tej 14:30 już przeżywać w pełni, tak, no to myślę 13:30 to jest najlepiej.
Być już w miejscu.
My otwieramy o 12:30 bramy toru wyścigów konnych Służewiec i czekamy na publiczność, która na pewno zgromadzi się licznie, tak jak w poprzednich latach.
No właśnie, to my za to trzymamy kciuki i zachęcamy do tego, żeby zaglądać chociażby na facebookowy profil Toru Wyścigów Konnych, zaglądać na stronę internetową, bo tam można spojrzeć, jak dokładnie ten cały sezon będzie wyglądał, no i jakie atrakcje zostały przygotowane. Pan Dominik Nowacki, dyrektor Toru Wyścigów Konnych Służewiec, bardzo dziękuję za spotkanie i trzymam kciuki.
Dziękuję i zapraszam na Służewiec.
Do zobaczenia. Trzymam kciuki za pomyślny sezon. Do zobaczenia.